Bardzo się z tego cieszymy. Życzymy wam dzisiaj udanej, przyjemnej zabawy. I na początek przysieczanki. I cicho my śpiewki śpiewały, a słyszał to taki hop i powiedział: stop! Te śpiewki wy ludziom śpiewajcie i radości chwila dejcie. Od wtedy i w noce, i w ranki śpiewają przysieczanki,
Bo my są taką klika, do tańca, do
do tyglika.
To robić, to tańcować, by wszystkich uradować. Trzeba ślubnemu wygodzić, kafeju mu nasłodzić, zmazane dzieci łoprać i zawsze w kupie łostać. Ta malutko nasza wioska, to je nasz rodzinny dom. Tu je pięknie, tu je fajnie, bo tu dobrzy ludzie są. Pracowici i uczciwi, każdy o porządek dbał. Fajne chałupy i ogródki, każdy u nas we wsi ma. Tu chcemy łostać, tu mamy być. Tu je nasze miejsce, tu chcemy żyć. Tu chcemy łostać, tu mamy być. Tu je nasze miejsce, tu chcemy żyć.
Kochane Przysieczanki, z okazji jubileuszu dwudziestolecia zespołu Przysieczanki proszę przyjąć wyrazy uznania za wasz trud i wytrwałość w dążeniu do celu. Życzymy jeszcze wielu sukcesów, dużo satysfakcji ze śpiewu oraz dobrych relacji między paniami i życzliwości ludzi was otaczających. To jest najważniejsze, abyście nadal były swobodne i żywiołowe na scenie, pełne radości, wciąż zdobywały nowych fanów i rozsławiały nasz śląski region. Kiedy wasz trud, niech wasz trud, wysiłek i wytrwałość będzie motywacją do realizacji celów i marzeń na kolejne lata działalności. Tego serdecznymi yy, pozdrowieniami życzą Szydłowianie. Gabrysia.
Wstajemy, wstajemy, wstajemy! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Niech im gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie zaśpiewa, niech się pod stół skryje. A kto z nami nie zaśpiewa, niech się pod stół skryje. I głośno. Sto lat, sto lat, sto lat.